No i stało się. Premiera Nintendo Switch 2 za nami. Nowe gry, grafika, bajery. I wiecie co? Poczułem pustkę, taką dziwną, nostalgiczną pustkę. Jakby czegoś mi brakowało w tym pędzie za nowościami. Czegoś, co pachnie kurzem, ma kable grubsze niż mój nadgarstek i wymaga dmuchania w kartridże. Tak, dobrze myślicie. Poczułem zew przeszłości, zew NES-a.
Will you be the one to witness the birth of the incredible Nintendo Entertainment System? The first to play with Rob, the extraordinary video robot. Batteries not included. He follows the commands you put on the screen, so you get to the dynamite before it explodes. Will you be the one to raise the incredibly accurate zapper and play games like Duck Hunt?
I tak oto w przypływie czystej nostalgii i lekkiego szaleństwa postanowiłem zrobić coś, czego normalny człowiek by nie zrobił.
Will you be the one to experience the Nintendo Entertainment System? Comes with Rob, Zapper,
Za psie pieniądze, dosłownie za cenę dwóch kebabów, wylicytowałem uszkodzone konsolę NES z akcesoriami.
<laughs> Yeah, boy.
Uszkodzona. To był eufemizm. To wyglądało, jakby ktoś używał jej jako podkładki pod gorący garnek, a potem rzucił z trzeciego piętra. Ale ja, naiwny romantyk, widziałem w niej potencjał. Potencjał do... no nie wiem, do grania w Mario? Na szczęście mam kumpla, serdecznie cię pozdrawiam, jeżeli to oglądasz, który jest złotą rączką od wszystkiego, co ma w sobie elektronikę i więcej niż 30 lat. Zgodził się pomóc mi reanimować tego trupa. Było ciężko, pot lał się strumieniami, przekleństwa latały w powietrzu, ale po kilku godzinach, litrach kawy i paczce ciastek udało się. Konsola wstała i to nie wszystko. Zrobiliśmy też mały mod. Zdjęliśmy blokadę regionalną. Bardzo banalną, wystarczyło przeciąć jedną nóżkę w jednym z układów. Teraz mogę grać w japońskie gry, które nigdy nie wyszły w Europie i czuję się jak haker z lat 90. Oczywiście nie jest to kwestia tylko gier japońskich, ale również tych europejskich, ale spoza naszego regionu albo spoza regionu konsoli, jak i tych amerykańskich.
Nice.
Ale żeby w pełni poczuć ten klimat, ten prawdziwy duch lat 90., nie wystarczyła mi sama konsola. Potrzebowałem telewizora z kineskopem. Takiego małego, z wypukłym ekranem, który ważył tyle co mały słoń. Po kilku godzinach poszukiwań i negocjacji z panią Grażynką na targu mam go, mój osobisty portal do przyszłości. A w zestawie z konsolą była legenda. Gra, która uczyła mnie, że piłka nożna to sport kontaktowy, a bramkarz potrafi rzucić się w przeciwnika z pięściami. Nintendo World Cup. I teraz podłączamy.
Tak, tak, to jest to. Ta ziarnista jakość obrazu, te kolory, które wyglądają, jakby ktoś je namalował palcami. To jest piękno. I wiecie co? To jest lepsze niż niejedna gra na Switcha 2 czy 1. Ten dreszczyk emocji, ta prostota, ta pikseloza. I tak oto zamiast gonić za najnowszymi technologiami, ja cofnąłem się w czasie. I wiecie co? Nie żałuję ani jednej wydanej złotówki, ani jednej godziny spędzonej na naprawie, bo czasami, żeby poczuć prawdziwą radość z grania, trzeba po prostu wrócić do korzeni. Do czasów, kiedy grafika była kwestią wyobraźni, a dmuchanie w kartridż było rytuałem. A teraz wybaczcie, ale muszę dokończyć ten mecz. Japonia czeka. I tak, nadal dmucham w kartridże. To działa.